Przyjemnie jest, jak się nie idzie w tłoku. O. To jest kwatera chrześcijańska. Jestem przy ósmej stacji. Tutaj kupuję najwspanialsze pieczywo. Z chlebków bije ciepło. Do, nawet dobrze, że troszkę poczekam, nim ostygną. Ten ma głos, się drze i drze.
Tak wyglądały srebrniki, za które Judasz sprzedał Pana Jezusa. Jestem ponownie na początku Drogi Krzyżowej. Kaplica Biczowania i z drugiej strony dziedzińca jest kaplica Skazania. Po ubiczowaniu, ukoronowanie koroną cierniową, Pan Jezus zostaje skazany na śmierć. Pierwsza stacja Drogi Krzyżowej znajduje się na terenie obecnie szkoły. Kiedyś tu była twierdza Antonina. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na ramiona. Wcześnie rano jest dobrze być w tym miejscu, bo prawie że nie ma ludzi. Ten potężny łuk, który widać nad Via Dolorosą, jest to fragment większej budowli. Część znajduje się w, obecnie w kościele sióstr Notre Dame Syjonu. Do trzeciej stacji jest e, spory odcinek drogi.
Trzeba sobie wyobrazić, e, jakie były wtedy warunki. Coś podobnego jak my dzisiaj w tłoku idziemy, z tym, że na Pana Jezusa pluli, rzucali, podkładali mu nogę, rzucali na niego nieczystości, wyzywali od najgorszych. I przy tym wszystkim temperatura musiała być tak jak dzisiaj w środku dnia, około trzydziestu stopni. To jest coś niesamowitego. Dzisiaj jest piątek, więc muzułmanie mają swój dzień świąteczny. W ten dzień też jest od razu w każdym miejscu jakiś posterunek wojska żydowskiego. W tym miejscu była plakietka trzeciej stacji Drogi Krzyżowej i tu na tym zakręcie jest ta droga krzyżowa. Widać to po tym czarnej kostce bazaltowej. Droga krzyżowa skręca i, i, i się idzie do czwartej stacji. W tej chwili czwarta stacja jest razem z stacją e, czwartą. Płaskorzeźba ta jest dziełem e, rzeźbiarza z Polski Zielińskiego. Oto kapliczka. Pan Jezus po raz pierwszy upada. To jest kościół, w którym znajduje się czwarta stacja Drogi Krzyżowej pod wezwaniem Matki Bożej Płaczącej, rozpaczającej. W podziemiach znajduje się kaplica spotkania. Czwarta stacja, miejsce spotkania Matki Bożej z Panem Jezusem. Tu powstał już kościół w czwartym, piątym wieku. Tu na posadzce tego bardzo starego kościoła, którego już tylko została tutaj posadzka i fragmenty, są stopy spotkania.
Byłem kilka lat temu i ta stacja czwarta znajdowała się w tym miejscu, gdzie jest ta tablica. Dokładnie. Już była ta płaskorzeźba, ten feretron zdarty, ale jeszcze na dole można było zobaczyć tą kostkę bazaltową. Potem było poznać, że tu była czwarta stacja. Dzisiaj tu wiszą po prostu różne rzeczy, w tym gacie, sukienki, spodnie. Z czwartej stacji jest kawałek do piątej stacji. W tym miejscu też znajduje się kapliczka. Cyrenejczyk pomaga Jezusowi nieść krzyż i Via Dolorosa skręca w prawo. Na ścianie jest umieszczony kamień z odciskiem dłoni. Według tradycji ten kamień był w drodze w tym miejscu i, i kiedy Pan Jezus się podparł ręką, ten odcisk został wytłoczony. Mogę teraz pokazać wnętrze kapliczki piątej stacji Drogi Krzyżowej. Często jest zamknięta, nieraz nie wiadomo dlaczego. Idę na Górę Oliwną. Pielgrzymi wchodzą na teren pierwszej stacji Drogi Krzyżowej, a ja idę dalej.
Z lewej strony jest kościół Świętej Anny, sadzawka Betsaida. To już blisko wyjścia bramą Lwią na Górę Oliwną. Tutaj wchodzi się do kościoła Świętej Anny. Według tradycji w tym miejscu urodziła się Matka Boska. Aby zwiedzić wszystkie miejsca w tym rejonie, trzeba wykupić bilet. Tam w głębi jest sadzawka Betsaida. U siostry trzeba wykupić za dziesięć szekli bilet. Przyjdę tu następnym razem. Znajduje się w tym rejonie. Tu są te sadzawki Betsaida. Tutaj jest droga, brama Lwia i wejście na Górę Oliwną. Tu obiekt świątynny. To jest jedyna brama, która prowadzi na wschodnią część miasta. Tędy wyprowadzano według podania Szczepana na ukamienowanie. Już od piątego wieku to miejsce jest czczone przez chrześcijan. Pierwszy kościół powstał tu na początku piątego wieku. Obecna bazylika jest nowa, konsekrowana była w tysiąc dziewięćset roku. Jeszcze można zejść na dół, żeby zobaczyć najstarsze fragmenty tej budowli. Tu w podziemiach jest kawałek powierzchni skał. Według tradycji to w tym właśnie miejscu został ukamienowany święty Szczepan.
Bazylika Świętego Szczepana, tu Dolina Cedronu, no i w głębi mury. Tu wchodzi się do Bazyliki Agonii i ogrodów Getsemani. Bazylika Świętego Szczepana i doskonały widok na wschodnie mury. Według tradycji chrześcijańskiej to w tym miejscu e, święta Anna spotkała się z Joachimem, który pół roku przebywał w e, pustelni e, w okolicach Jerycho. Kiedy się spotkali, dowiedział się od niej, że jest w stanie błogosławionym. Już w czasach starożytny Ogrójec był uważany za miejsce święte. Tu widać e, ściana Bazyliki Agonii. Dużo ludzi dzisiaj jest. Drzewo oliwne ma tę zdolność, że po obmarciu starego z jego korzeni wyrasta nowy pęd. To mapka przedstawiająca rejon Bazyliki Agonii. Tu widać Dolina Cedronu. Za ogrodem Getsemani znajduje się grobowiec Maryi. A to miejsce jest, gdzie Pan Jezus zastał śpiących apostołów.
Tę posadzkę odtworzono na podstawie pierwszego kościoła bizantyjskiego, który w tym miejscu stał. Współczesna bazylika nazywana jest też Kościołem Narodów, ponieważ na wybudowanie jej złożyło się dwanaście krajów, w tym była też i Polska.